Hej, z tej strony Paula z HRappki i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób importować informacje odnośnie zezwoleń pracowników do naszego systemu poprzez pliki Excel. Pierwsza, najważniejsza kwestia jest taka, że zaczynamy cały nasz proces po lewej stronie w ustawieniach i imporcie. Kolejno wybieramy kategorię, którą będziemy importować. My tutaj w tym momencie skupiamy się na zezwoleniach pracowników i co tutaj nam wchodzi w skład tych zezwoleń, to są zezwolenia wszelkie podstawowe, czyli na przykład badania lekarskie czy szkolenia B H P, ale również zezwolenia legalizacyjne. I teraz tak, po wyborze tutaj odpowiedniej kategorii klikamy jak przygotować plik. Tutaj znajdziemy wszelkie szczegółowe informacje o tym, jak powinien być przygotowany plik, który będzie można zaimportować do systemu. Od razu mam tutaj informację, że to musi być plik Excel, może mieć maksymalnie tysiąc wierszy. Oczywiście jest możliwość importu kilku plików, jeśli tych dokument-, jeśli tych po prostu rekordów wierszy jest więcej niż tysiąc, czyli po prostu dzielimy to na poszczególne pliki. Kolejny mam tutaj przykładowy plik, który możemy sobie pobrać, zobaczyć, jak taka formatka do importu powinna wyglądać. No i najważniejsze, mamy dostępne kolumny, czyli tutaj są wypisane konkretne kolumny, które możemy przenieść po prostu sobie do pliku, pod które będziemy importować dane. Co jest ważne, kolumny muszą się nazywać jeden do jednego, tak jak jest to wpisane tutaj. Czyli po prostu kopiujemy sobie wartość i wklejamy do Excela. Na tych kolumnach jeszcze, jeszcze się skupimy, natomiast tutaj na dole mamy takie niebieskie pole, które pokazuje nam wszelkie szczegóły o tym, jak przygotować plik do importu. To jest bardzo ważne, żeby się z tym zapoznać. Jeśli na przykład ym, czegoś nie będziemy wiedzieć i tak dalej, no to jest duża szansa, że tutaj znajdziemy informację o tym, jak należy uzupełnić ten nasz e, plik. I teraz tak, od czego zaczniemy? Zaczniemy od pól wymaganych, czyli pól, które po prostu muszą być w pliku, kolumn, które muszą być w pliku, żeby plik został zaimportowany. Zaczynamy tak. I D zezwolenia to tylko w przypadku aktualizacji danych. I D zezwolenia możemy znaleźć na liście konkretnych zezwoleń albo na profilu konkretnego zezwolenia. My teraz skupimy się na samym imporcie danych, a więc zaczniemy od zezwolenia typu. Zez kropka typ, czyli dosłownie kopiuję sobie nazwę tej kolumny, wrzucam ją sobie do mojego ty-, do mojego pliku Excel.
I teraz e, zeztyp, czyli tutaj <laughs> zezwolenie typ, czyli tutaj mam wszystkie możliwe typy oświadczeń, czyli jeśli chcę na przykład jakiemuś pracownikowi zaimportować oświadczenie o powierzeniu wykonywania pracy cudzoziemcowi, to ja nie mogę wpisać po prostu zezwolenie typ oświadczenia, no bo tutaj system po prostu tego nie zrozumie. Musimy wpisać całą wartość, którą mamy mm, przedstawioną tutaj, czyli po prostu kopiuj wklej na tej zasadzie. A co jest jeszcze tutaj ważne? Co jeśli jakiś pracownik miałby na przykład kilka zezwoleń? No to wtedy nie, czyli na przykład miałby badanie lekarskie, specustawę, nie wiem, szkolenie B H P albo oświadczenie, <laughs> miałby po prostu kilka zezwoleń na sobie. Wtedy będziemy po prostu duplikować jego dane w kolumnie pracownik zewnętrzny I D i na tym, na tej kolumnie się teraz skupimy. Zaraz tutaj opowiem, o co dokładnie chodzi. Pracownik zewnętrzny I D. W poprzednim pliku, w poprzednim filmiku importowaliśmy dane odnośnie pracowników. Przy tym imporcie nadawaliśmy właśnie w pliku zewnętrzne I D pracownika. Mówiliśmy sobie, że potem już nie korzystamy w kolejnych importach, jak na przykład właśnie w imporcie zezwoleń, już nie korzystamy z imienia i nazwiska pracownika, a po prostu posiłkujemy się tym zewnętrznym I D. Natomiast co w sytuacji, jeśli na przykład Wy nie importowaliście wcześniej tych danych, macie już po prostu tych pracowników u siebie w systemie i jak teraz tutaj do nich zaimportować te dane? No tutaj ten, to pole pracownik zewnętrzny I D, możemy, mm, korzyst-, możemy z niego korzystać zamiennie z pracownik wewnętrzny I D, czyli zewnętrzny I D to jest pole I D, które my nadawaliśmy jako po prostu użytkownik systemu. Wewnętrzne I D to takie, które nadaje automatycznie system. Czyli jeśli nie mam zewnętrznego I D, mogę skorzystać z kolumny pracownik wewnętrzny I D. I teraz jak to wewnętrzne I D znaleźć? Możemy sobie przejść na mm, listę pracowników i po prostu włączamy w ustawieniu widoku kolumn odpowiednie kolumny, jak właśnie wewnętrzne I D, ewentualnie zewnętrzne. I tutaj mam po prostu I D dla każdego pracownika i to I D powinnam skopiować do tego mojego pliku. Ok. Ja tutaj po prostu już korzystam z zewnętrznego I D, które nadałam przy imporcie pracowników, więc jest mi po prostu mm, łatwiej. Ok. Co tutaj jest jeszcze ważne, to gdybym nie mogła tutaj wyszukać tego wewnętrznego I D na mm, ustawieniu widoku kolumn, to trzeba pamiętać o tym, żeby po prostu włączyć to pole na ustawieniach formularza, czyli ustawienia mm, formularze pracownicy. I tutaj będę miała informację o włączeniu tego pola zewnętrzne I D. Jeśli będzie wyłączone, prawdopodobnie nie będę mogła go włączyć na kolumnach. No dobrze, ale teraz wracamy do naszego importu.
E, I tak, mamy już nasze, nasze zezwolenie typ i mamy naszego pracownika. I właśnie, co w sytuacji, jeśli jeden pracownik ma kilka zezwoleń, no to nie robimy tego w jakichś na przykład kolumnach, tylko po prostu mamy pracownika, który ma I D jeden P, czyli to jest na przykład pani Anna Kowalska się pod tym kryje. I po prostu duplikujemy wiersz dla pani Anny Kowalskiej, czyli mam trzy razy trzy wiersze pracownika jeden P i w każdym wierszu mam osobny typ zezwolenia. I w taki sposób to po prostu tutaj um, wpisujemy, czyli duplikujemy I D pracownika, co po prostu znaczy, że duplikujemy pracownika i dla poszczególnych wierszy z tym samym I D-kiem pracownika wpisujemy inne typy zezwoleń. I wtedy system zrozumie, że ten pracownik jeden P, pod którym kryje się na przykład Anna Kowalska, ma i badania lekarskie, i specustawę, i szkolenie B H P. No dobrze, i teraz tak, dalej pole kolejne, które jest wymagane, to zezwolenie od, czyli i znowu dokładnie zes kropka od, nie zezwolenie od, nie na przykład data od czy od, tylko po prostu konkretnie ta nazwa kolumny, którą mamy wylistowaną tutaj. Zezwolenie do, zezwolenie do nie jest wymagane. Ja tutaj dodałam po prostu, żeby mieć informację, bo zazwyczaj gdzieś tam importujemy te daty do zezwoleń, natomiast nie jest to kolumna wymagana. Kolejna kolumna wymagana to zezwolenie status. Skąd wziąć status zezwolenia? No to możemy wykorzystać te, które mamy skonfigurowane w systemie, czyli wchodzimy w ustawienia, statusy, zezwolenia i tutaj mamy skonfigurowane wszystkie statusy, które możemy wykorzystać. Po prostu kopiujemy ich nazwę i znowu kopiujemy tą nazwę jeden do jeden. Co, jak tutaj będziemy najczęściej uzupełniać? No najczęściej będziemy uzupełniać decyzją pozytywną, czyli jeśli już dokument jest, że tak powiem, aktywny, trwa, no to będzie to po prostu status decyzja pozytywna. Ok. I kolejna kolumna wymagana, ale proszę zauważyć, data wjazdu do Polski, kolumna wymagana tylko w przypadku importu specustawy. Ja akurat tutaj w moim, ja akurat tutaj w moim przypadku importuję tą specustawę, więc od razu określam sobie tą datę wjazdu do Polski. W ten sposób określamy sobie ten plik do importu. Co jest ważne, oczywiście możemy go rozbudowywać, czyli możemy sobie dodawać kolejne kolumny, które mamy wylistowane tutaj. Cały plik powinien mieć format tekstowy, czyli nie, nie, możemy, nie możemy mieć tutaj żadnego automatycznego formatowania danych. Mm, musi to być po prostu zwykły format tekstowy. Jedyną różnicą będą tutaj kolumny typu data.
A bo te muszą mieć, e, formatowanie właśnie typu data. I teraz ważne jest to, mm, w jaki sposób wpisujemy tą datę. To musi być dokładnie rok, miesiąc, dzień. Mm, dokładnie tak, bo tylko ten format system nam, e, przyjmie. Jeśli chcielibyśmy jeszcze więcej informacji gdzieś tam o formatowaniu przeczytać, to tutaj na, w tym niebieskim tle kliknij tutaj, aby zobaczyć, jak przygotować dane do importu. Przejdziemy do naszej bazy wiedzy. No i w tej bazie wiedzy są właśnie, e, rzeczy, o których teraz mówię, informacje odnośnie formatowania danych uwzględnione. No dobrze, jeśli mamy już, e, skonfigurowany nasz plik, to będziemy go imple-, implementować do systemu. Znowu przechodzimy sobie do ustawień importu. Po lewej stronie mamy, mm, kategorię, wybieramy kategorię pra-, e, zezwolenia pracowników, wybieramy nasz plik z komputera i klikamy import. W tym momencie dane nam się jeszcze od razu nie importują, a po prostu pokazuje nam się ich podgląd. Em, czyli możemy tutaj sprawdzić, czy jest wszystko w porządku. Gdybyśmy jednak na przykład, em, nie wiem, mieli jakieś błędne dane, cokolwiek takiego, tutaj system waliduje po prostu, e, pola na czerwono, jeśli są uzupełnione błędnie. Widzimy, że u nas jest wszystko w porządku, więc klikamy importuj. No i tutaj widzimy podgląd danych, do jakich pracowników te dane się zaimportowały. Możemy teraz sobie przejść w moduły, pracownicy, zezwolenia i zobaczymy nasz zaimportowany, mm, nasz zaimportowany plik.